Ostatnie wybory na przykład pokazały, że, że ludzie z waszego pokolenia idą za, za K P N-em. Nie, nie to, co kurczę, powiedziałem za K P N-em, za, za, za Konfederacją, idą za Braunem, idą za PiS-em. To, to dla mnie, mi się to w głowie nie mieści, w moim światopoglądzie również nie. Zawsze myślałem, że, że młodzi są nastawieni jakoś tak asertywnie wobec świata i chcą ten świat zmieniać według siebie, a tutaj głosują na konserwatystów, tak? Takich niektórych to nawet ochujałych konserwatystów jak Braun, nie boję się tego powiedzieć. I jakaś tam, wiesz, przychylność młodych ludzi względem tego odłamu w polskiej polityce jest dla mnie zatrważająca. To znaczy, że z, z, zostaliście zmanipulowani i oszukani. Dajecie się oszukiwać i, i dzielić, jak, jak to kiedyś powiedział skandal z Dezertera, jak wielogatunkowe bydło, tak.
To w jakiś sposób zawiodłeś się na młodych ludziach? Myślę.
No po ostatnich wyborach tak, zdecydowanie, nie? No bo to, to ja bym to na, nazwał owczym pędem. Wiesz, jak jedna owca gdzieś idzie, to reszta idzie za nią. Nie?